A gościem wiadomości jest Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dobry wieczór, panie prezesie.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Nasza rozmowa już na antenie T V P Info. Serdecznie państwa zapraszam. Chciałbym, żebyśmy naszą rozmowę zaczęli od agresji, ataku na siedzibę Prawa i Sprawiedliwości i grożenie śmiercią. Dwudziestolatek wykrzykiwał: jak pan nie otworzy drzwi, to je wybije i pana zabije. Wołaj Kaczyńskiego, jestem najbardziej poważnym człowiekiem na świecie, a ty zaraz będziesz martwy. To jest nie pierwszy atak na, na biuro Prawa, Prawa i Sprawiedliwości, generalnie na, na biuro polityków i polityczne biuro jakiekolwiek. Jak zatrzymać tę agresję?
Każdy atak na drugiego człowieka jest rzeczą niegodną, jest rzeczą karalną. Politycy w ostatnich latach, niezależnie od opcji, są narażeni bardzo mocno na hejt, na atak, na chamstwo, oszczerstwo, na groźby karalne. Powiem szczerze, sam tego doświadczam. Szczególnie mocno doświadczyłem w trakcie pandemii, gdy ruchy antyzdrowotne atakowały, atakowały mnie, atakowały moją rodzinę. Nawet potrafili ci różni bandyci, bo tak trzeba nazwać, zaatakować i grozić moim córkom, które mają dwa i trzy lata. No, to jest dramat, który dotyczy każdej opcji politycznej dzisiaj. Zmierzamy w jakąś ślepą uliczkę w tej nienawiści, która opanowała serca i umysły. Jak tego nie powstrzymamy, to dojdzie do rozpadu wspólnoty społecznej i narodowej. To jest bardzo niebezpieczne. Potępiam oczywiście i ten atak, i każdy inny. Niezależnie od barw politycznych możemy się różnić, możemy się spierać, może być nawet ostry spór. Ale nie wolno przekroczyć tej granicy, która e, uwłacza godności ludzkiej lub powoduje, że ktoś grozi śmiercią, ktoś grozi e, okaleczeniem, ktoś grozi e, utratą e, najbliższych. No to, to jest straszne i okrutne.
Tutaj pełna zgoda, natomiast nie ma pan takiego wrażenia, że takie bardzo ostre, agresywne słowa jednak pojawiają się częściej po stronie dzisiejszej stronie opozycyjnej? Ja nie mam w tej chwili na myśli Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale głównie środowisko Platformy Obywatelskiej. Ja przypomnę wypowiedź Grzegorza Schetyny, który mówił, że strząsnąć pisowską, wata, strząknąć pisowską szarańczę. Sikorski mówił o dorżnąć pisowską watachę. Donald Tusk do prezydenta Andrzeja Dudy, czy o prezydencie Andrzeju Dudzie mówił tak, ostał dzisiaj no sznur, ale też zapowiadał przecież, że fizycznie wyprowadzi prezesów konstytucyjnych organów. No, jak to rozumieć?
No, nie brakuje niestety z jednej i z drugiej strony, bo, bo też hasło zdradzieckie mordy, czy, czy po prostu odbieranie możliwości bycia patriotą. No, te słowa jest, i z jednej i z drugiej strony są kompletnie niepotrzebne, są niszczące wspólnotę narodową w obliczu zagrożenia tego, co się dzieje na Ukrainie. Czemu Ukraińcy przetrwali ten najtrudniejszy pierwszy napad rosyjski, te pierwsze tygodnie? Czy mieli wtedy uzbrojenie, czy mieli wspaniałą armię? Mieli wspólnotę narodową. To jest pierwsza podstawowa gwarancja bezpieczeństwa.
I Wojska Obrony Terytorialnej też.
My Myślę, że bardziej mobilizacja wszystkich, wszystkich sił narodowych, takich wewnętrznych, że niezależnie co nas różniło wczoraj, dzisiaj nas jedno łączy, czyli obrona ojczyzny. Czy musi dojść do tragedii, żebyśmy, bo Polacy też tak potrafią się zjednoczyć. Widzieliśmy to w tych naj, najtragiczniejszych momentach. Również w ostatnich latach były takie momenty, właśnie początek wojny na Ukrainie, czy początek pandemii, gdzie potrafiliśmy się zjednoczyć. To, to jest na kilka godzin, na kilka dni, to już nawet nie są tygodnie, tak jak po katastrofie smoleńskiej czy po śmierci Jana Pawła drugiego, to były jeszcze tygodnie. Teraz to już są godziny i dni. Mnie to osobiście przeraża, jak patrzę, w jaką ślepą uliczkę brniemy w tej agresji. Wszyscy, i media, i politycy, niezależnie z jakiej strony. I zacznę, zawsze trzeba zacząć od siebie. Pewnie my jesteśmy i tak w tym sporze e, najłagodniejsi, ale krok do tyłu, e, głęboki oddech. Warta jest Polska normalności i, i naszego opanowania, a nie warta jest e, chamstwa i agresji.
Panie Przewodniczący, ale są nawet ataki na dziennikarzy. Ja nie przypominam sobie żadnej wypowiedzi polityka ze Zjedno- z obozu Zjednoczonej Prawicy, który domagał się, by jakikolwiek dziennikarz opuścił Polskę. A Radosław Sikorski kilka dni temu proponuje, proponował to Samuelowi Pereirze. I to nie spotkało się z zdecydowaną reakcją części polityków. Czy pan osobiście takie nawoływanie do opuszczenia Polski przez Samuela Pereirę przez polityka Platformy Obywatelskiej uważa za skandaliczne, czy nie? Bo to jest sprawa zero-jedynkowa. Albo to jest skandaliczne, albo nie. No innego wyjścia nie ma.
Czy kiedykolwiek usłyszał pan ode mnie takie słowo?
Nie, oczywiście, że nie.
Czy kiedykolwiek ja się do kogoś tak zwróciłem? Czy komuś odprawa, odmawiałem prawa do bycia w naszym kraju, obywatelom szczególnie Polski?
Ja zastrzegam, że to nie jest uwaga do pana, ale
Więc ja się z tymi, pod... ja tych słów nie wypowiadam i nigdy nie będę wypowiadał, więc się po prostu z nimi nie zgadzam. I niezależnie, czy to byłoby kierowane do państwa dziennikarzy tutaj w telewizji polskiej, czy do dziennikarzy T V N u, czy do dziennikarzy Polsatu.
do kogokolwiek, oczywiście.
Nie zgadzam się. Każdy ma prawo, jeżeli jest, chce mieszkać w Polsce, jest obywatelem polskim, ma prawo tutaj być i powiem więcej, jak my będziemy współrządzić, to ci, co głosują na naszych przeciwników politycznych, na PiS, na rywali, z którymi rywalizujemy, będą się czuli w Polsce dobrze. Nie będzie wykluczania żadnej ze stron, nie będzie takiego traktowania, że my dzisiaj reprezentujemy tylko wyborców opozycji, a nie, reprezentu-, nie, nie będziemy reprezentować drugiej strony. Nie, uważam, że to jest miara wielkości rządzenia, że tych, którzy na ciebie nie głosowali, traktujesz oczywiście tak samo, jak rządzisz, jak tych, którzy na ciebie głosowali.
Ja to doskonale rozumiem, tyle że pojawiły się skandaliczne słowa pana Sikorskiego, mówiące o tym, by Samuel Pereira opuścił Polskę. No i tutaj ja nie słyszałem reakcji polityków opozycji zdecydowanej.
No to przed chwilą pan moją usłyszał.
I, ale to, to kolejne pytanie. Czy, czy pana zdaniem w polityce powinno być miejsce dla takich polityków, którzy oczekują, że niektórzy nielubiani przez nich dziennikarze mają wyjechać z Polski?
Nie powinno To, to Polacy decydują, kogo wybierają. To po pierwsze. I sami będą oceniać różne słowa. Że tak samo nie podobało mi się wieszanie portretów europosłów na szubienicy, no bo to mhm. też jest niegodne, a to byli posłowie akurat opozycyjni, europosłowie opozycyjni, więc widać, że gdzieś się pogubiliśmy w tym wszystkim i jak będziemy, też nie zgadzam się z taką retoryką, że no, my jesteśmy bez winy, tylko druga strona jest winna. I te, tego próbują używać różne opcje polityczne. Ja się z tym nie zgadzam. Każdy krok do tyłu, opanowanie emocji, normalności, też prośba do was, do, do mediów, do telewizji polskiej, do Polskiego Radia. Opanujcie też czasem te, te Polsatu i T V N, to, to, mhm.
T V N-u, Polsatu i wszystkich różnych redakcji.
oczywiście, że tak. Wszyscy opanujcie emocje, bo to się szerzy. Jak my o tym mówimy jako politycy, to się szerzy. Jak wy o tym przekazujecie dalej jako dziennikarze, to to się szerzy.
Co pan sądzi o próbie zamknięcia kopalni w Turowie? Nie udało się raz, ale jest ponowna próba i tutaj wydaje się, że aktywiści z Niemiec mogą liczyć na wsparcie przynajmniej części opozycji. Pamiętamy doskonale zapowiedzi, czy postulat raczej Szymona Hołowni, który, który twierdził, że, że tak, Turów trzeba zamknąć.
Ja nie jestem zwolennikiem, szczególnie w obliczu kryzysu energetycznego, rosnących cen energii i braku tej energii, która tak doskwiera nam wszystkim, zamykania jakiejkolwiek dzisiaj elektrowni i kopalni. To nie jest ten czas. Widać, że w Europie jest też tendencja, utrzymajmy wszystko to, co jest możliwe.
Czyli w tej sprawie będzie pan działał wspólnie razem z polskim rządem?
Nie, my, my tu nie zmieniamy zdania. Jeżeli jest sprawa e, poważna i jeżeli e, większość rządowa, do której jestem w opozycji, przynosi dobrą ustawę, to my za nią głosujemy. Ja tutaj nie mam problemu, że autor jest taki czy inny. Jak ustawa jest dobra, czy jak propozycja jest dobra, głosujemy, bo to jest interes bezpieczeństwa energetycznego. Chciałbym, żeby w zamian za to też rządzący potraktowali poważnie nasz pomysł na przykład odblokowania energii wiatrowej, bo to wciąż jest zablokowane. Postawienia na biogazownię, postawienia na odnawialne źródła energii. Tego mi brakuje, bo te ustawy leżą w zamrażarce od miesięcy. To może się umówmy tak, za pośrednictwem tego dzisiejszego programu. My zrobimy wszystko, żeby głupoty głoszone, że trzeba zamknąć dzisiaj jakąkolwiek elektrownię w Polsce, nie stały się nigdy faktem i będziemy wspierać, ale w zamian oczekujemy odblokowania energii wiatrowej, odblokowanie biogazowni, odblokowanie fotowoltaiki.
No, fotowoltaika zdaje się, że jest na poziomie wyższym niż pierwotnie zakładano, także rozwija się naprawdę w Polsce bardzo nieźle.
Tylko że ustawa, która weszła w życie pierwszego kwietnia, spowodowała, że opłacalność fotowoltaiki, po prostu skrócono okresy rozliczeniowe. A tutaj im dłuższy okres rozliczeniowy, tym lepiej, no bo inne jest nasłonecznienie w zimie, inne jest w lecie. Jak to rozliczamy w dłuższym okresie, to dla y, producenta i klienta, bo to y, takim jest y, ten, który wytwarza na swoim dachu energię odnawialną, jest po prostu y, lepiej. Więc z tej ustawy się też trzeba wycofać i będzie bezpieczna Polska oparta o zieloną energię. Ale tutaj jeden ważny aspekt, atom, bo to jest też dyskusja ostatnich dni czy nawet tygodni.
I, i też z mojej strony ważna deklaracja. Ja jestem zwolennikiem tych nowych elektrowni atomowych modułowych, o których też rozmawia się w Stanach Zjednoczonych. I jak będziemy współrządzić, jakby doszło z woli narodu, z woli społeczeństwa do zmiany rządu, P S L będzie miał w nim udział, to my podtrzymamy te inwestycje, które dzisiaj zostaną przyjęte.
No tak, ale wy już...
To samo mówimy w sprawie zboru, zbrojeń.
Ale, ale wy wcześniej rządziliście wspólnie z Platformą, nawet powstała specjalna spółka celowa dotycząca budowy elektrowni atomowej. Aleksander Grad otrzymał miesięcznie ponad sto tysięcy złotych, a nie wybrano nawet lokalizacji.
Dzisiaj też tej ani lokalizacji nie ma.
No jak to nie, już się mówi o lokalizacjach.
Po siedem lat rządów PiSu nie ma elektrowni. Dwa lata rządów PiSu dwa tysiące pięć siedem nie ma elektrowni. Rządy A W S-u nie ma elektrowni i nasze rządy też nie było elektrowni. Znaczy tu nie ma rządu.
No tak, ale dziś, ale dziś jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek wcześniej, to, no to niezależnie od pana sympatii czy antypatii musi pan to przyznać.
Znaczy jak sum... Nie jesteśmy, ani wtedy nie byliśmy blisko, ani dzisiaj nie jesteśmy blisko.
No nie, no dziś jesteśmy znacznie bliżej. No, zdecydowanie, zdecydowanie.
Są nowe, są nowe, wtedy nie było tych modułowych, mniejszych elektrowni atomowych. Dzisiaj jest szansa, że one będą. I stąd właśnie waga mojej deklaracji, że nie wolno e, takich projektów, które są na wiele lat, planować tylko na jedną kadencję. Stąd na miejscu rządzących też bym na miejscu premiera zaprosił e, opozycję na spotkanie w tej sprawie i zapytał, czy jak dojdziecie do władzy, podtrzymacie nasze zobowiązania, czy się z nich wycofacie? Ja już dzisiaj deklaruję, że my podtrzymamy. Tak samo w sprawie zbrojeń. Dzisiaj bezpieczeństwo Polski jest sprawą fundamentalną. To w ogóle nie ma dwóch zdań.
To, to cieszę się bardzo, że zmienia, znaczy nie, niekoniecznie zmienia, nie zmienia pan zdania, ale, ale wcześniej chciał pan rozwiązywać Wojska Obrony Terytorialnej.
Nie zmienia. Nie. Mówiłem o tym publicznie na spotkaniu z liderów opozycji.
Za rządów P O P S L likwidowano oddziały, jednostki wojskowe na wschodzie Polski.
Nie, nie zgadzam się z...
No przecież pana deklaracja, wiem, że pan, pan się z niej wycofał, tylko jeszcze, jeśli pozwoli mi pan do, dokończyć, tylko, tylko momencik.
Armia stała się bardziej zawodowa. Jeśli chodzi o wojska, to wytłumaczmy, bo nie zgadzam się na armię pana Macierewicza. Na taką armię się ja się nie zgadzam.
Ale przecież nigdy nie było w ogóle takiego pomysłu.
Nie, to, to dlaczego pan Macierewicz, jak zgłaszaliśmy poprawkę do wojsk, do ustawy o Wojskach Obrony Terytorialnej, nie przyjął, nie przyjął poprawki, że te wojska nigdy nie mogą być użyte przeciwko obywatelom polskim?
To były od samego początku Wojska Obrony Terytorialnej. Ale, ale panie, panie, panie przewodniczący, to pan, to pan chciał zlikwidować Wojska Obrony Terytorialnej.
Uważam, że to był wielki błąd w takim kształcie, gdy miały to być armia pana Macierewicza, to jest nie do przyjęcia.
A było, a było to, tylko moment, jeśli można, a było to po rosyjskiej agresji na Gruzję, czyli po dwa tysiące ósmym roku i po rosyjskiej agresji na Krym. No, wszyscy wtedy ostrzegali przed neoimperialną polityką Rosji, a, a, pan, a pan wychodził wtedy i mówił, chcemy zlikwidować Wojska Obrony Terytorialnej.
Ale to nie wojska, przy całym szacunku, bo nie chcę prywatnej armii żadnego polityka. I, i jeżeli nie przyjęto, jeżeli nie przyjęto poprawki, że te wojska nie mogą być użyte przeciwko obywatelom polskim, to był błąd pana Macierewicza i ówczesnego kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej.
No, ta armia nie była, nie jest i nie będzie nigdy prywatną armią polityka. Panie przewodniczący, to jeszcze jeden, jeden wątek.
Dzisiaj w sprawach ratowania i pomocy Wojska Obrony Terytorialnej służą dobrze.
Mhm.
To też chcę powiedzieć.
Cieszę się, że słyszymy tę deklarację.
Ale to nie na pięciu tysiącach żołnierzy W O T u bazuje nasza obronność.
Oczywiście, że nie.
Bazuje na żołnierzach zawodowych, na żołnierzach którzy, armii zawodowej, którą my uczyniliśmy zawodową i to też trzeba pamiętać. I tu jest kontynuacja, ale ważne jest to, żeby nie zrywać kontraktów na uzbrojenie.
Na kontrakty na Karakale śmigłowce wielozadaniowe zostały niestety zerwane. Czy są dzisiaj śmigłowce zakupione wielozadaniowe dla Polski? Niestety nie ma. Stąd moja deklaracja, że podtrzymamy kontrakty, ale uważam, że trzeba jedną rzecz wprowadzić. pięćdziesiąt procent uzbrojenia wytwarzane na terytorium Polski.
Są zakupione i Black Hawki, i Leonardy, i ze Świdnika, także jest wiele.
I to jest, myślę, bardzo ważne. Ile, ile tych Black Hawków? Nie ma, nie, nie.
Jeszcze tylko jedna, je, trzydzieści, trzydzieści dwa ze Świdnika.
Słabo to wygląda.
Jeszcze jedna kwestia. Marcin W., świadek, bo Donald Tusk dokładnie tydzień temu zapewniał, że to jest świadek wiarygodny. Później nagle w ciągu jednego dnia zmienił zdanie. No wtedy, kiedy dowiedzieliśmy się o innych zeznaniach Marcina W., który twierdzi, że Michałowi Tuskowi mhm. wręczył łapówkę. Nie nam rozstrzygać, czy tak było, czy nie było. Musimy poczekać na, na ustalenia prokuratury, a później ewentualną decyzję sądu. Ale w zeznaniach Marcina W. pojawił się też jeden bardzo ciekawy wątek. To jest protokół przesłuchania z dwudziestego trzeciego września dwa tysiące czternastego roku. Marcin W. wtedy zeznał. Ministerstwo wykupiło kampanię w internecie, która na papierze była na fakturze na ministerstwo. Chodziło o Ministerstwo Gospodarki, a faktycznie była promocją, tak mówił Marcin W., Władysława Kosiniaka-Kamysza i Jana B. Czy mają pan wiedzę, że faktura, jakakolwiek faktura była kiedyś wystawiona na ministerstwo, a powinna być wystawiona na osobę prywatną?
Po pierwsze, nigdy nie byłem ministrem gospodarki i nie byłem, byłem ministrem pracy i po...
Nie, no to wiadomo, że pani, tylko że faktura była wystawiona na Ministerstwo Gospodarki, bo Ministerstwo Gospodarki było kierowane przez ludzi Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Nie. No to, to jest nieprawda.
Że okej.
I to jest miara wiarygodności właśnie tego świadka, której my wiary nie dajemy.
Rozumiem. Czyli zgadza się pan z tym, że za osobistą kampanię jakiegokolwiek kandydata nie ma prawa płacić żadne ministerstwo?
Znaczy nigdy nie płaciło i nie ma prawa nigdy płacić. No to jest po prostu niedopuszczalne. Jeżeli ktoś tak chce używać, no to to jest niedopuszczalne.
Bardzo dziękuję. Gościem wiadomości był Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego.
I nigdy tak nie było. Dziękuję bardzo.